Co roku na Boże Narodzenie pojawiają się stałe punkty, których przegapić po prostu nie można. Ubieranie choinki, kupowanie prezentów, przystrajanie domu, zdarzają się też miłe akcenty w postaci spotkań świątecznych w przyjacielskim gronie czy wigilii firmowych. Jest też jedna rzecz, którą niektórzy chcieliby zmienić, ale co roku się nie udaje. Jedzenie. I nie mówię tutaj o tym, żeby tego jedzenia w ogóle nie robić, ale rok w rok produkujemy tego żarcia tyle, że oprócz naszej rodziny wykarmilibyśmy jeszcze pół naszego osiedla. A że nie jesteśmy jedyni, to jedzenie często się marnuje. Co prawda naukowo udowodnione jest, przeze mnie co prawda, ale nadal naukowo, że w święta nasz żołądek pomieści znacznie więcej jedzenia niż normalnie, ale nadal problem jest z tym, że tego jedzenia jest za dużo i trzeba sobie jakoś z nim poradzić. Jakiś czas temu, to już dobrych parę lat temu, przyszło rozwiązanie na nasze problemy, o którym warto co roku przypominać. Rozwiązaniem są różne stowarzyszenia, które poświąteczne przysmaki przyjmują i oddają tym, którzy są potrzebującymi. Same stowarzyszenia zaznaczają, że niekoniecznie musimy być na przykład biedni, pozbawieni środków do życia, aby skorzystać z jadłodzielni. Wystarczy po prostu przyjść, wziąć albo przyjść i oddać. Jedzenie naturalnie powinno być odpowiednio spakowane. Na opakowaniu należy też napisać, co dokładnie to jest i kiedy zostało zrobione. Na tej podstawie organizatorzy mogą w prosty sposób określić, ile jeszcze dni daną potrawę można podać dalej. Oprócz jadłodzielni są też specjalne lodówki, które często można spotkać na przykład przy centrach handlowych. I tam też, podobnie jak w jadłodzielni, po prostu jedzenie zostawiacie i idziecie, albo bierzecie i idziecie. Nic prostszego. Jak widzicie, opcja jakaś jest, ale jeżeli czujecie się na siłach wcisnąć w siebie kolejnego krokiecika, pierożka, kawałek sernika czy jeszcze coś innego, to przecież nikt wam nie zabroni, bo są święta. No ale i tak zaraz jest nowy rok, a skoro nowy rok, to i nowy ja, a jak nowy ja, to znowu pojawi się temat sportu, siłowni i diety. Póki co, smacznego.